Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, z tej strony Michu i witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku rozpakujemy sobie i tak krótko obejrzymy mój nowy nabytek, który nabyłem drogą kupna. <laughs> Jest to zasilacz UPS. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest zasilacz UPS, to pokrótce powiem. Jest to zasilacz, który pozwala Wam zachować pracę, kiedy utracicie prąd. Pracę oczywiście urządzeń, tak? Czyli generalnie zasilacz UPS posiada własny akumulator, który na bieżąco ładuje się z sieci i w razie zaniku prądu szybko przełącza na zasilanie z akumulatora. Przetwornica zmienia napięcie tego akumulatora, czyli przypuśćmy, że z 12 V czy z 9, bo tak zazwyczaj jest, na napięcie 230 V. Jest to zasilacz CyberPower VP1000E i LCD bodajże, dokładnie taki model, zaraz sobie zobaczymy. Zasilacz zakupiłem do swojej szafy rack, czyli do tej mojej domowej serwerowni, który właśnie zobaczycie przy upgrade'owaniu jej, bo właśnie po to został on zakupiony dla bezpieczeństwa mojego serwera NAS, czyli Synology, i też ogólnie dla bezpieczeństwa sieci, żeby w razie awarii prądu na dłużej mieć tą energię. Generalnie ten zasilacz ma moc 550 W, pojemność akumulatora to jest chyba 9 Ah. Nie chcę się tutaj pomylić, ale tak mi się wydaje z tego, co zdążyłem wyczytać. No i jest to marka CyberPower, jak już wspomniałem, marka dosyć dobra, znana w przypadku zasilaczy UPS, także myślę, że tutaj można temu zasilaczowi zaufać. Więc te 550 W przy obciążeniu mojej szafy rack to jest około 40 W na co dzień bez serwera, z serwerem 80, to przy tych 40 W spokojnie powinien wytrzymać godzinę. Nawet tutaj macie na pudełku na frontowej stronie runtime up to 66 minutes, także spokojnie ponad godzinę przerwy sobie prądu powinien przetrwać ten zasilacz, pomóc przetrwać. No i generalnie jest to zasilacz oczywiście z wyświetlaczem, są też tańsze wersje bez wyświetlacza, jednak chciałem mieć ten pogląd na parametry, więc sobie wybrałem taki. No i pierwsze, co mam tutaj napisane, Energy Saving Technology, czyli wiadomo, jakieś tam oszczędzanie energii, AVR, to też jest bardzo ważna cecha zasilaczy UPS, to jest automatyczna regulacja napięcia, czyli nie tylko ten zasilacz Was chroni przed utratą prądu, ale też przed skokami napięcia w sieci, bo na bieżąco jest to napięcie regulowane do docelowego 230 V. Także to jest bardzo, ale to bardzo ważna sprawa, jak kupujecie zasilacz UPS, żeby coś takiego sprawdzić, czy posiada.
Tutaj określone, można sobie skonfigurować wyjście, tak jakby ile ma napięcia dawać na wyjściu, też spoko opcja. Jak na przykład chcecie naładować laptop, to nie musicie, przetwornica nie musi przekształcać 200 na 230 V, tylko na przykład na 19 V i wtedy dzięki temu nie ma aż tak dużej straty energii. Oczywiście LCD wyświetlacz z wieloma funkcjami, jest też port Ethernet, czyli ochrona portu Ethernet. Z jednej strony sobie wpinacie, z drugiej sobie w jednej stronie wpinacie wejście ethernetowe, drugie do kompa i też macie tą linię zabezpieczoną w razie na przykład jakiegoś uderzenia pioruna czy coś takiego. No i specjalne oprogramowanie do zarządzania, które też sobie sprawdzimy. Tutaj rekomendowane, do jakich urządzeń się rekomenduje ten zasilacz. No i samo zdjęcie tego też zasilacza. Przejdźmy sobie do specyfikacji produktu. Nie wiem, czy zobaczycie. Jest to VP1100 ELCD, czyli mamy 1000 V, 550 W, napięcie 230 V z tolerancją 10%, zmienność prądu 50-60 Hz. Fala, to też nie wiem, jak mam to wytłumaczyć, ale generalnie prąd to jest sinusoida, tak? Najlepszy zasilacz UPS, czyli online, daje pełną sinusoidę. Tutaj mamy symulowaną sinusoidę, co i tak nie jest złe jak na tą cenę. Automatyczna regulacja napięcia, 4 gniazda szuko francuskie, czyli te zwykłe gniazdka. Co dalej tutaj mamy? Oczywiście bateria 8 godzin się ładuje do 90%, no i to zarządzanie power panel, bardzo niskie, małe wymiary, czyli 100 na 227 260 mm, no i waga 6,2 kg w przypadku tego urządzenia, które ja posiadam. Z tyłu również mamy narysowany nasz zasilacz. Jest tutaj obrazek, pokazane są wyjścia, mamy 4 takie wyjścia. Port USB do zarządzania, port RS-232, czyli szeregowy również do zarządzania. Ta ochrona tej linii danych, tutaj jest też wyjście IEC, to też w zależności od wersji, tak? Można kupić sobie wersję na gniazda IEC, czyli te C13 i wtedy to wygląda tak, a ja wolałem tą wersję jednak z tymi zwykłymi gniazdkami, bo bardziej mi się przyda w tej mojej szafie rak. No i oczywiście wejście zasilania i bezpiecznik. Tutaj mam wszystko też opisane, co jest czym, ale to zaraz do tego przejdziemy, bo szkoda tyle czasu omawiać pudełko. No i tutaj runtime, czyli na przykład przykładowo ile powinien wytrzymać ten zasilacz, czyli 66 minut przy komputerze iMac 21-calowym, przy komputerze zwykłym plus 17-calowy ekran, czyli monitor, to około 44 minuty i Xbox 360 i 32-calowy telewizor, no to 16 minut. Nie wiem, dlaczego aż tak stare urządzenia, kto używa 17-calowych monitorów teraz, nie mam pojęcia. Czy kto używa Xboxa 360, też nie mam pojęcia. W każdym bądź razie na pewno sobie ten zasilacz przetestujemy i to nie raz, w różnych bojach. A teraz rozpakujmy go, bo już czekam na to od kilku godzin, odkąd go odebrałem, a też leżał sobie, bo pamiętajcie, że elektronikę, którą przyniesiecie z domu, znaczy z dworu, jak jest minusowa temperatura albo bardzo niska do rozgrzanego domu, no to wtedy nie włączajcie od razu, bo możecie uszkodzić, a jak jest na przykład mróz minus 10, a wchodzicie do pokoju, gdzie jest 25, od razu odpalacie, to uszkodzenie jest bardzo prawdopodobne.
Otwieramy sobie. I pierwsze, co naszym oczom ukazuje się kabel zasilający, dosyć gruby, także spoko. I sam zasilacz, ale to wypakuję i Wam go pokażę. No i mamy naszego bohatera, nasz zasilacz. Pierwsze, co odkryłem po wyciągnięciu go w ogóle z folii, to okropny zapach plastiku, ohydny wręcz, odrzucający. No ale czytałem, że często się tak zdarza przy zasilaczach UPS i po prostu trzeba to przeczekać, więc wywietrzyć na przykład pokój. Mamy ten nasz frontowy panel. Proszę bardzo, jest folia, już od razu ją zerwę. Mamy tutaj włącznik oczywiście, przycisk display, można sobie zmieniać oczywiście to, co się wyświetla na ekranie i mute, czyli jeżeli możecie sobie go zmutować, tak wiadomo, wiecie, o co chodzi. Jeżeli jest zanik prądu, no to wtedy i przechodzi na zasilanie bateryjne, to każdy UPS wtedy pika, żeby nas poinformować, że jest na zasilaniu bateryjnym. Wtedy można sobie przycisnąć mute i wtedy nas nie wkurza ten dźwięk. Także to jest front. Po bokach mamy tak jakby wyloty gorącego powietrza z jednej, z drugiej strony. No góra jest taka zwykła, pod spodem mamy natomiast stopki i też jakieś śrubki pewnie do możliwości wymiany akumulatora, bo to też zawsze można zrobić, a wręcz powinno się robić co około 3-4 lata. Mamy te cztery nasze gniazda, zwykłe nasze polskie, z bolcem nawet można powiedzieć, więc spoko. O, widzę, że tutaj się to troszkę rusza, więc tak nie jest to jakoś za dobrze spasowane, nie wiem czemu. No jednak jest to seria zasilaczy budżetowych, więc można się było tego spodziewać. Tutaj natomiast też się delikatnie ta płytka z RJ45 oraz z tymi RS232 i USB-kiem rusza. No i nasz bezpiecznik tutaj jest, jeżeli nam wyskoczy, to trzeba go wtedy wcisnąć w razie przepięcia jakiegoś czy coś takiego. Co ciekawe, zasilacz ten ma też funkcję tak zwanego zimnego startu, czyli można go uruchomić bez podłączania go do sieci, co teraz właśnie uczynimy. Słyszycie piknięcie? No i tak poza tym to się nic nie wyświetliło, nie wiem dlaczego. Być może bateria jest wyładowana. Pewnie tak jest. Zaraz go podłączę do zasilania i zobaczymy, co pokazuje. Mamy nasz zasilacz podłączony do prądu, więc włączmy go. Zapikał. No. I jak widzicie, bateria była do pełna naładowana, więc nie wiem, czemu to się nie wyświetlało. Być może w trybie bateryjnym tego nie widać. Nie wiem dlaczego. O, słyszycie? Teraz się włączył falownik. Słychać to i czuć. Słychać takie delikatne buczenie, ale bardzo ciche. No, także bym powiedział, że takie dosyć normalne. Mamy wyświetlacz, czyli tak, aktualne obciążenie jest zerowe, no bo nic nie jest podłączone. Pojemność baterii, no to jest prawie na fulla naładowana, mamy 4 kreski, albo to jest nawet full, nie wiem. No i estimated runtime, czyli ile ten zasilacz może działać, szacunkowo jest to 145 minut bez obciążenia na baterii. Display to sobie możemy zmienić napięcie 234 V aktualnie mamy, prąd 50 Hz, wyjście 234 V, Też 50 Hz, 0 kW, no bo nic tam nie pobiera energii, 0 V i 0 kW procentowo, cokolwiek to znaczy. Naładowanie baterii 77%, także jak widzicie, sporo tych opcji tutaj jest. No jest ten przycisk do mutowania, także no. Dobra, ja sobie go zaraz podłączę, potestuję, zobaczę sobie to oprogramowanie i Wam wrzucę może, jak to oprogramowanie wygląda. Na razie to muszę wietrzyć pokój, bo strasznie śmierdzi tym plastikiem. Także do usłyszenia. Tak właśnie wygląda oprogramowanie naszego UPS-a, czyli Power Panel Personal. Bardzo, bardzo przyjemne oprogramowanie, że zdążyłem się z nim zapoznać, także nie jest to jakiś Upsilon 2000, czyli taka stara aplikacja, gdzie większość tych tanich UPS-ów posiada tę aplikację, czyli na przykład Greencell, Volt Polska i tym podobne zasilacze posiadają taką aplikację bardzo przestarzałą, nawet sama nazwa wskazuje 2000, więc no gdzieś te lata bym obstawiał. Tutaj mamy już nowoczesną, fajną aplikację. Na głównej zakładce mamy aktualny stan, czyli zasilanie zapewnione przez zasilanie AC, czyli oczywiście z sieci, napięcie wyjściowe 230 V, tutaj jest tak jakby status tego zasilania, czyli normalne, więc wszystko jest ok, stan naładowania 100%, status w pełni naładowany, przewidywany czas pracy baterii 190 minut, obciążenie 0 W, no bo nic nie mam podłączone i status urządzenia normalny, czyli wszystko jest w porządku. Tutaj jeszcze mamy podsumowanie, ile razy wystąpiły problemy z zasilaniem, czyli zanik napięcia, zbyt niskie napięcie, zbyt wysokie napięcie, czy ilość przełączeń. To jest wszystko magazynowane, także bardzo fajna sprawa. No i dziennik zdarzeń, z dzisiaj nic nie ma, ale można sobie wziąć na przykład ze wczoraj, bo wczoraj się przecież tym bawiłem i zobaczcie sobie tutaj. Komunikacja z UPS została utracona, jak go odpiąłem od komputera, utrata komunikacji lokalnej w sytuacji awarii zasilania, akumulator rozładowywany i tak dalej. Następna zakładka są raporty zużycia energii, tutaj też sobie możecie sprawdzać. Tu również są ustawienia, można sobie wpisać cenę za kilowatogodzinę i wtedy Wam policzy, ile tych kilowatogodzin zostało zużyte, ile Was kosztowało na przykład to, co jest do UPS-a podpięte. Dalej mamy ustawienia, konfiguracja systemu UPS i mamy takie zakładki jak harmonogram, można sobie ustawić, o której ma się włączać i wyłączać UPS, bardzo dźwięki w oprogramowaniu. Tutaj mamy czas pracy, można sobie ustawić wszystko, jak widzicie. Napięcie, kiedy UPS się uaktywni, czyli na przykład jak napięcie sieciowe spadnie poniżej 167 V, no to wtedy UPS automatycznie przechodzi na zasilanie bateryjne, żeby nie spowodować uszkodzenia komponentów, czy też rzeczy, które są do niego podłączone przez zbyt niskie napięcie, lub gdy napięcie przekracza, czyli jest takie nadnapięcie w sieci, to wtedy też UPS się przełączy na zasilanie bateryjne, żeby uniknąć uszkodzenia. Tutaj można sobie sprawdzić autotest, zrobić sobie, czy baterie są sprawne i czy przełączanie działa. No i tutaj zaawansowane, można się zalogować do chmury, czyli Power Panel Cloud, i można sobie z każdego miejsca na ziemi sprawdzać zasilanie Jak pracuje wasz UPS i tak dalej. Jest aplikacja i na iPhony, i na Androida, także bardzo spoko. No i na końcu informacje, czyli wersja oprogramowania, numer seryjny, wersja firmware'u, wskaźnik energii. To akurat jest źle przetłumaczone, bo to jest po prostu wersja waszego UPS, a tu jest model, tu jest wersja, czyli ile voltoamper, ile wat. Nie wiem, czemu nie pokazuję tu voltoamper, ale wat to jest 550 i to się zgadza. No i oczywiście można sobie zaktualizować wasz UPS, także bardzo, bardzo przyjemny sofcik. No i to by było na tyle, także jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrybuj, kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Nie zapomnijcie też odwiedzić mojego Instagrama michu.tv oraz grupy na Facebooku Mordeczki Micha, wszystkie linki w opisie. No i zapraszam Was do następnego odcinka, gdzie będziemy ten UPS montować do mojej szafy rack. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Hej.